Cześć kochani, witajcie w następnym odcinku z Movie Star Planet. I zrobiłam włama kuzynowi na konto, już go przebrałam tak jak zawsze, on był w całości ubrany, ale ja zawsze jak wbijam na jego konto, to zawsze go tak ubieram. Ile on ma w skarbonce, mnie interesuje. Oj. Skarbonka się nie chce. Oj, mało tam. Nawet się mu nie opłaca VIP-a kupować, skoro ma tak mało w ogóle. Heh. No dobra, brakuje mu do levela 6000. Prawie 6000. Ma 20 przyjaciół. No spoczko. Zostań VIP. <laughs> Avatars. Tam coś. Ten no ma 3 avatars. Do tego. Sobie ten, może avatars. Mu wbijemy może level, ale nie wiem, bo te awatarsy to chyba są słabe. Nie wiem, ile one ten wartość. Aj, no naprawdę mało ten. Ale dobra, nie narzekajmy. To w końcu to nie moje konto, tylko mojego kuzyna. I ma 7. level. W sumie do piątego levela sam sobie wbił, a ja wbijam mu 7. i 6. level. Ma 336, moi drodzy, Star Coins. Ale teraz będzie mieć 0, bo wydam. Bo jest to bardzo... O, a ten ma 1000, to dobra. Akurat to jest fajne, dobra. A zaraz wydamy te Star Coins na... I on ogólnie... On tak rzadko tutaj gra, w sumie praktycznie nic, więc... Ja te konto używam do kupywania sobie coś z LZ, moje LZ na głównym koncie, więc jakby nie zrozumcie mnie źle, no ale skoro on tu jest cały czas nieaktywny, no to co? Mam zostawić jego konto takie nietknięte? No nie. A ta taka trochę podejrzana, ta która tutaj stoi przy tym, że ile nagrody i że ten VIP to coś tam ten, to ona jest taka trochę podejrzana. Taka dziwna jest. Ale jest okej. Okej. Poczta akurat on pewnie tutaj... Ale ciekawe, że ma jakieś nowe wiadomości. XD? Hej, hej, hej. Okej. Nie, no zajebicho.
Dobra, dobra. Nie pytajcie się, co teraz robię. Bo ja sama nie wiem. Zaraz, zaraz będzie Movie Star Planet. Jezus, 3 nowe karty. O Boże. Żałosne. Tak. YouTube. Oczywiście, jeśli jesteś tutaj nowy i nie subskrybujesz tego kanału, oczywiście zasubskrybuj go, bo nic to nie wniesie do twojego życia, a ja będę się bardzo cieszyć. <sighs> YouTube. Co? Co się stało? Yo! No. Yo! Ja tak sorry w sumie za jakość, bo nagrywanie z tableta lub telefonu na komputer, w sensie nagrywanie ekranu komputera tabletem lub telefonem jest takie dziwne i tak jakoś... Ej, lubicie Władcy Much? W sensie taką bajkę dla dorosłych, których przeklinają. Jeśli znacie, to jakby moja ulubiona postać to nie Czesio, ten zombiak jeden, tylko Maślana. No. Nieważne. No tak sobie ten konto jest. I tak ogólnie to ja tutaj wszystkie arty robiłam i w ogóle, ale interesuje mnie jedno, czy VIP z gazetki na tym koncie, na którym mamy też ten same hasło, ale to jest konto nie moje, to czy będzie działać VIP z gazetki, więc idę po gazetkę. Dobra, jestem już z gazetką i sorry za ten dźwięk. I nie wiem, czy to się dobrze nagrało, jak mówiłam, czy cięcie się za szybko nie zrobiło, ale dobra, wpisujemy ten kod. Oczywiście w opisie tego filmu będzie ten kod, żebyście mogli mieć VIP-a za darmo.
Oby działało, bo chcę mu niespodziankę zrobić. B, C, G, L, R, B, C, G, L, R, E. I... No nie. Po prostu trzeba mieć inne hasła. Chyba. No to ja mu tak na szybciora zmienię hasło. Potem oczywiście ci zmienię na tamte stare. Znaczy, na pewno. Rozumiem. Zmień hasło. Rozumiem. Zmień hasło. Więc wracam zaraz. Okej, już wpisałam, więc zachowaj nowe hasło. Naprawdę. Dlaczego? Dlaczego? 2. No Jezus! Ile będę musiała to jeszcze powtarzać? Dobra. Jest okej. Czy teraz będzie dobrze? Ej. No. Dalej. Chcę te hasło. Twoje hasło zostało zmienione. Okej. Nie no, spoko, stary. Ja ci hasło potem zmienię. No, znaczy nie, nie zmienię. Nie no, zmienię, żartuję. Na żartach się nie znacie. A teraz wpisać ten kod. Zablokowani. Co? Kod aktywujący. K, R, I, B, C, G, L, R, E. I.
No, czyli jednak nie, muszę zmienić to hasło. Dziękuję bardzo. Ale szkoda, że to tak dziwnie działa. Bo bym ci niespodziankę zrobiła i bym ci w ogóle dała VIPka. No ale trudno, jak się nie da, to nie da, no. Teraz zdradzę wam stare hasło. A stare hasło to... A stare hasło brzmi Baba 1112 bez spacji. Wszystko razem. I z małej litery. To jest po prostu... O Boże, to hasło jest takie what the fuck. Ech. Ciekawe, jakbym mu zostawiła to hasło i jakbym zapomniała, nie? To by nigdy się już nie dostał na swoje konto, no. Jezus, no. Spokojnie. Dalej. Okej. Zachowaj nowe hasło. Halo? Twoje stare. To jeszcze raz. Baba 1112. To jest dobrze? Twoje hasło zostało zmienione. Super! Po prostu zajebiście. A teraz to wyjdźmy sobie z mojego... Znaczy nie mojego, znaczy mojego kuzyna konta. I wejdźmy sobie na Smoker 656, czyli na co wszyscy czekali. I tam ogólnie wbijemy chyba dziś level. Jak wbijemy, to będę się mega cieszyć. Ci, którzy oglądali wszystkie odcinki z MSP, to wiedzą, jak się cieszyłam, jak zobaczyłam, że tak mało brakuje do levela. No więc no. Super. 100 lat później. Czekajcie, cięcie zrobię. Ugh. O Boże.
Zaraz będzie nasze konto, znaczy moje. A nasze konto to Sasza LPS, czyli w sumie konto, na którym z wami będę zawsze pisać, jak tylko zobaczę, że ktoś mnie dodał, no to będę tam pisać no a nick to to samo, co mam w niku na YouTube. Więc dobra. Jak widzicie, mi brakuje bardzo mało do levela 14 aż. W sumie wiem, że to jest mało jak na youtuberkę, ale dobra. O Jezu, ale mało. Ugh. Dobra, nie będę piszczeć. Nie będę. Dam radę. Tylko jedno w głowie mam. Koksu 5 gram. Odlecieć sam w krainę zapomnienia. Śpiewam, bo muszę coś tutaj robić. Jest 19:51. Halo? Dobra, musimy zaraz skończyć. Więc nie odbiorę tego fejmu dziś. Albo jednak dam radę. Bo się boję, że do 15 minut ten dotrzemy i nie będę mogła już w ogóle ten. Nieważne. Dobra, więc bajo!